Witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3. Teraz nie, no puszczamy turkę, tu nic nie będę budował, puszczamy turę. Nowy dzień, zaraz będzie koniec tygodnia. Założenie jest takie, że Zubin będzie się teraz udawał na eksplorację wschodniej części tej planszy. Podróż za góry, jak góry Mordoru chciałem powiedzieć, Władcy Pierścieni. Dobra, tutaj jeszcze to doświadczonko zdobędziemy. Talent magiczny, no niestety jakoś tak tego nie chciałbym, ale zaawansowana artyleria. Dwa strzały. Ok, całkiem sympatycznie. I do obrony jeszcze. Punkcik. On przy okazji tą siarkę ściągnie i pójdziemy po te drzewo tutaj. Teraz Gurnison. Gurnison, bardzo dobry, widzę tutaj bohater, ładnie się zaczął prezentować. Ze względu na to, że jest tylko takim fighterem, na razie jeszcze maga potrzebuje na pewno. To jest to. Są pewne kluczowe, będą przynajmniej kluczowe jakieś walki, gdzie bez tych czarów może być ciężko. No ale mogą też być tak samo walki, gdzie te czary są zabronione i w takiej sytuacji taki Gurnison, gdzie ma 6, 9 ataków bez żadnych artefaktów, no to piękna sprawa. Dobra, a Shiva już może po te ogry iść sobie, myślę. Tu zdobyte. Dobra, ona pójdzie jeszcze, cofnie się. Tu już zaczynamy. Nie no, tutaj muszę tylko, będę wydawał pieniążki na coś, co... Chociaż jeszcze ten ratusz muszę. To muszę, dobra. A tu jednostki. Wilczy wybieg co jest? 10 potrzeba. Duży warsztat daje. Można wyprodukować tutaj balisty, gildia najemników. Wymiana jednostek na zasoby. No nie lubię czegoś takiego w sumie. Chociaż nie, czasem. Chociaż wątpię, wojsko to jest jednak wojsko. Podziemny tunel. Ucieczka to jest, tak? Ucieczka garnizonu z oblężonego miasta.
Tu atak. O, to jest fajne. To sobie teraz wybuduję. I w tym drugim mieście też muszę to koniecznie mieć. Dobra. Siwa. Kolejni 7 orków zrekrutowanych. I co on za słabe ma te wojsko jeszcze. Tutaj muszę... Jest 7. dzień. Dobra, to ja tutaj poczekam sobie i jak będę wracał, to pozbieram, idę do miasta po ekipę siwą. Zubin. Zubin to on już tutaj się udaje na ekspansję, tak jak mówiłem wcześniej. I Gurnison poprzejmował. Kurczę, ja tu się boję tak tych chatek. Jakaś lipa może wejść. Później zobaczę. Tutaj doświadczonko, to już chyba wziąłem, dobra, tu doświadczonko weźmie. Pójdę do tego młynu. Niedługo też będę chciał, tu jakiś bohater będzie wykupiony. Może to nawet już teraz w tym tygodniu. Wykupię bohatera i sobie popływa troszeczkę, pozbieramy surowce, różne rzeczy, które da nam. Czy tu jest ocean, rzeka, czy być może tylko morze. Dobra. Teraz tak, tutaj wilczy wybieg, czy tamtą chatę. Dobra, od podstaw zaczniemy. Nie będziemy zachłanni, tu zaraz drzewa trochę dostaniemy. Siwa jeszcze ma ruch, ale to czekamy na następny tydzień, aż się zacznie. Ok, czyli puszczam turę. Ok, wykupujemy. Orkowie, dobrze, pamiętam. Tak, orkowie, ogry. I tu do młynu wodnego. Zubin, może na sam koniec sobie zostawimy. Tutaj górni są po doświadczenie. A wezmę tą mądrość. Niech będzie takim mądrym wojownikiem. I tu do młyna. No i jest teraz nasz Zubin. Zubin idzie się klepać. Czy chcesz dogonić? Tak, chcę was dogonić. Tu sobie poczekamy, czekamy. Dobra, tutaj od razu zrobię tak.
Pierwsze strzały. W tego, w jednego, w drugiego. Ten już ładnie ma. Jakie czary posiadam? Mam tą precyzję swój niesiemy. A ile ja mam punktów magii? 13. No nie za dużo. Lewy 8 potrzebuję. Na jedną precyzję mam. On ma bardzo dużo wytrzymałości. Myślę, że ja już sobie od razu pójdę. Może najpierw tego, najsilniejszego z tej całej ekipy. Ile mu zostało? Trzech. Trzech mu zostało. Mam jeszcze jeden ruch, to od razu pójdę tego na dole. Tu obrona, nie będę tutaj się bawił już podchody. Nasz Behemoth sobie powinien poradzić. 10 punktów zaledwie na razie straciłem, a więc na pewno przeżyję. No nie wiem, co tu musiałoby się stać. Musiałbym chyba sam Armagedon na siebie puścić. Tam tu strzelę w tego. Podwójny strzał, Behemoth dobija. Dobra, i po walce 350 punktów zdobytych. I tu od razu idę w lewo. O, tu pieniążki będą. To od razu sobie zajmuję. O, tu ulepszenia będę miał, ale fajnie. Tylko pieniądze mieć. Dobra, i co tutaj mogę? Gniazdo na urwisku. Tak, to nie potrzeba na to. A czy ja tu ratusz budowałem? Czy ja tutaj mam kapitol? Dobra, gniazdo na urwisku. I ten fort ogrów. Ratusz. Nie mogę jeszcze fortu. No dużo tego drewna brakuje. No to jedziemy z ratuszem. I puszczamy turę. Dzień kolejny. Drugi dzień trzeciego tygodnia. Miesiąc pierwszy. Shiva. Młyn wodny zbiera pieniążki, podatki, 1000 zł w kieszeni. Jaki mamy przychód? Tutaj nawet nieźle jest, tak widzę. 7000. Pozytywnie bym powiedział. Dobra, ona to zgarnęła i idzie sobie już teraz po wojsko. Zubin na końcu. Teraz jeszcze górni są sobie tutaj zwierzę. 5 kryształów udało mu się. Tu było odwiedzone. Tutaj doświadczenie jeszcze może zdobyć. No i jest nasz Zubinek. Zubinek. Udało mu się trochę rudy wyskrobać z młynu. 7 drzewa, 8 i 8. I dodatkowo jeszcze 2 dziennie będzie. Dobra, od razu podam skrzyneczkę i tu jeszcze jedno drzewo chciało się schować przede mną, ale nie pozwolę. No i czy tutaj jest jakiś zamek? Najprawdopodobniej. Gdzieś.
Dobra, teraz tak. Drugi dzień. Tu w Fort Ogrów. W końcu mogę. A tutaj chyba jeszcze wybuduję magazyn zasobów. Oby nie było tej sytuacji, że zaraz będzie jakiś tydzień plagi i cały mój plan pójdzie jakoś na marne. Dobra, siwa wraca po jednostki. Grota cyklopów. 20 kamienia mam dużo. Dobra, jedziemy z nimi. Tych to ja już mogę sobie połączyć. I teraz tak. 5 behemotów, no nie stać będzie mnie. A nawet stać. Równo 7,5 tysiąca. Ale ja myślę, że jakbym sobie wziął dwóch na początek, to wystarczy. To już wolę wziąć tu dwóch strzelających. I on będzie miał ogry do obstawy. I do tego ptaszki, ile się da, 5. No tu jeszcze muszę się kolejkę wstrzymać i w następnej kolejce już powinienem wyjść. Dobra, tu jest to drzewko. Jedziemy w doświadczenie. Morale. Myślę, że pozytywnie. Teraz jechać tutaj, sprawdzać, czy jednak zajmę chyba tą kopalnię złota. Niech te złoto już nam daje jakiś przychód. Dobra, siwa zostaje w mieście jeszcze. A Gurnison mistrz logistyki. Dobra, okej. Czyli Gurnisona w sumie już mam tutaj chyba wszystko. Tu też był. Co on jeszcze może? Tutaj do wiedzy. Okej. Jak najbardziej jestem za. Trzeci dzień. Puszczam turę. I tak, tutaj wybuduję, znaczy zrekrutuję sobie nowego bohatera. Będzie nią Oris, mag bitewny. Ma sokoli wzrok. No tu już nie z naszego miasta, a więc niech będzie Oris. Od razu +1 do ataku. Co ja tu jeszcze mogę dla niej zrobić, żeby było jej łatwiej?
Mało pieniążków, mało pieniążków. 5 ruchów, 6 ruchów. 1800. Dobra, w sumie to nie przewiduję tak za bardzo, żeby walczyć, ale pójdę tu pomoc. Od razu doświadczonko. Czy te morale jest? Dobra, niech będzie tak na razie. Górnison. Górnison miał uderzyć. Odwiedzone. Powiedzę. Tutaj jeszcze nie byłem. Chyba nie, też byłem. Górnison będzie miał już tutaj na dole wszystko zaliczone. Z takich budynków, które dają jakieś, dodają do statystyk. Ok. Zubin. Zubin miał teraz polecieć na te gryfy. Chcą się przyłączyć. Nie, nie chcę. Chcę z nimi walczyć. Chcę z nimi walczyć, zdobywać doświadczenie. Dobra, poczekamy sobie, co zrobi Gryfi. Gryf Legion. Dobra, pierwsze strzały. Pierwsze straty. To a tu tą precyzję mam. No dobra, już muszę teraz atakować. Nie ma co. Ten nie odda, ale tego to chyba zabije. 105 to jednak, no prawie. Zobaczę, może się skusi na jedną sztukę. Tutaj podejdę. Tych dwóch, tych pięciu, no to w tego rzucę i w tego strzelę tak samo. Behemoty. Zlikwiduję tutaj, bo mogę. Ale chyba jeszcze jeden ruch powinien mieć, tak? Czyli zajdę też i tego od tyłu. No dobra, to będzie koniec zaraz. Tak. Jeden się skusił, ale to tylko po to, żeby Wiedział, że zginie z kontry, dlatego tego jednego. Dobra, 750 punktów jest. Mistrz mądrości, a więc jest na maksa mądry już nasz. O, i tu już jest woda. Ciekawy jestem, czy tu gdzieś po drugiej stronie będzie? Czy to jest może tylko taka rzeczka i tu trzeba będzie przepłynąć. No tutaj tak samo będą jeszcze, jest ten wejście podziemne. Więc tam jeszcze coś się będzie działo. Okej. Zubin jak najszybciej. Odporność na magię. Nie zaawansowany atak oczywiście. 4 wiedzy. Jest całkiem sympatyczny. Doszła wiedza. Idę w tą stronę. Pójdę na dół, bo Shiva zaraz wybierze się tutaj sobie tą górę. Sprawdzi od góry. Przejdzie tędy. A propos Shivy. A propos Shivy. W ten sposób. Ok. Shiva już nie będzie czekała. Ona też już idzie sobie zwiedzać. Pieniążki wydane, na razie nic nie będziemy rekrutować. To odwiedzone. Tak, Shiva się udaje w dół. Zubin. Ulepszy swoje jednostki oczywiście. To wszystko mogę tutaj, dobra. Okej. Tu mam staw z klejnotami i kolejne artefakty. Czy chcesz dogonić łucznik? Nie, nie będziemy go gonić. Czyli tu jednak w zamku, chociaż może tu być zamek. Nie, nie będzie tu zamku. Muszę na drugą stronę przypłynąć i zejść do podziemi. Dobra, Gurnison. Gurnison miał lecieć tutaj po wiedzę. Tak, piąta wiedza będzie potrzebna.
A przy okazji tak. No i mamy Oris. Oris jeszcze tutaj sobie doświadczenie zdobędzie. Mistrz mądrość, podstawa magia powietrza, niech będzie. Ok. Teraz młyn i ona sobie będzie pływać. Teraz tak, co ja tu jeszcze mogę? Mogę wszystko po kolei ulepszać i będę ulepszał, ale najpierw salę Valhalli. Już żeby to było i tu, i tu. Fort Ogrów, ok. I puszczamy kolejną turę. Zaczniemy może od Oris w tym momencie. Ona tylko dojdzie, nie dojdzie nawet do młynu, ale już lada chwila wypłynie na wody. Gurnison. Gurnison poczeka i pozbiera te wszystkie jednostki, które nam się tutaj zbierają. Może tak to nazwę. On od tego w ogóle zaczął grę. Jak tylko go zrekrutowaliśmy. I Zubin. Zubin teraz zdobywa czaszkowy hełm oraz zbroję cudów. Zbroja cudów nam wszystkie cztery podstawowe umiejętności bohatera zwiększa o 1. Czyli no jest fajnie. Jest fajnie. A czaszkowy hełm wiedzę bohatera o 2. Czyli ten alabastrowy, taki srebrny zwiększa o 1, to zwiększy nam o 2. A to będziemy mogli przekazać siwej. 4 sloty zostały, 4 wykorzystane, jeśli chodzi o umiejętności. Ok, gdzie teraz? I kolejna chatka, ale tam nie wkroczę na to. Może później. Dobra, ruch zakończony. Ten czeka i siwa uderza na mnóstwo przeciwników piknierzy. Czy chce walczyć? Tak, chce walczyć. Zostaniemy. I tym sobie wyruszymy. To jak mamy możliwość strzału, to strzelamy. Raz w tego, raz w tego, to tylko jeden został. Ach, nawet behemotom nie pozwoliłem dojść. 250 punktów tylko. Ale dobra, tu mamy kamyki. I będzie doświadczenie. Ok, dalej. Co tu możemy budować? Magazyn zasobów. Ja może poulepszamy te jednostki wszystkie sobie powolutku.
Ok. I puszczamy kolejną turę. Mamy dzień siódmy trzeciego tygodnia. Luneta, większy zasięg bohatera, teleskop. Dobra, i tutaj idziemy w doświadczonko. Poziom czwarty, zaawansowane odkrywanie. Nie lubię tej odporności jakoś na magię. 5% to jest malutko. Dobra, pole widzenia bohatera będzie większe teraz. Ok. Tu nie mogę się ruszyć. Zubin. Zubin tutaj się udaje na południe. Na południowy wschód, może bardziej tak nawet. Jest i czerwony. Witaj, Loinis. Witaj, Loinisie. Mamy cię. Akurat trafiłeś, że nawet całkiem, całkiem ta arenka jest tutaj. Chociaż nie no, już Shiva ma lepszą. No ale spoko. Nie dojdę do ciebie. A jak z 19 to jeszcze zahaczę o magiczną studnię. Tu jeszcze poczeka sobie jeden dzionek i... A, bo jeszcze Oris jest. No tak, Oris miała tutaj wiatrak, ale tutaj widzę, że już byłem w tym tygodniu. Koniecznie stateczek i nam. No, taka rzeczka jest dosłownie. Jak tu sobie przepłynę tak tylko, żeby mapę odkryć i będzie się udawała na północ. Dobra, tutaj siedlisko behemotów. Niech będzie, trudno, dużo pieniążków będzie mi to kosztowało, ale one się już tutaj będą rozrastały, budowały. Tylko trzeba będzie ich zrekrutować później, jak będą finanse. A tutaj po kolei może chaty jeszcze, tak? Więcej tych goblinów będzie. No i cóż teraz, cóż teraz? No puszczamy turę, zobaczymy, co Loinis zrobi. Ucieczka. Przede wszystkim pozytywna wiadomość, populacja królestwa zwiększa się. Symbolem tego tygodnia będą gorgony. Przyrost plus 5. Dobra, doświadczonko. Mistrz odkrywanie przede wszystkim. Dobra, to będzie już 3 chyba punkty. O, ale tutaj niesamowicie się odkrywa.
Super. Czy tutaj jest zamek jednak? To nie zamieszkały, bym tak to nazwał. Dobra. Zubin. Zubin. Jeszcze to. Weźmiemy doświadczenie i pogonimy za Loinisem. Tylko gdzie on pobiegł? Tutaj w tą stronę, ok. Gurnison. Gurnison zaczyna rekrutację od orków poprzez ogry. Tu był. Musi koniecznie młyn wodny zahaczyć. Troszeczkę pieniążków musi się zwrócić. A Oris. Dobra, te kamienie to już nieważne. No i po drugiej stronie gdzieś czyha na nas czerwony przeciwnik. Grota cyklopów, ok. No ale z surowcami już takiego problemu chyba nie ma. Więc tak jest, jest zameczek. 1000 doświadczenia. Nie dojdę. Grupa horda, grupa mnóstwo. Dobra, trzeba to wykończyć, ale że on w ogóle tego nie pozbierał, to ja jestem w szoku. To naprawdę jest poziom trudności pionek. Tutaj biegniemy. Jeszcze jedno wejście. Ciekawe, gdzie to prowadzi. A, pewnie u niego, po jego stronie. Po jego stronie. Nie trzeba będzie rzeczki opływać. Tak to jest zrobione. Tak mi się wydaje. Tutaj wyjdzie. Ciekawe, ale pewnie tak. Dobra. I Gurnison tutaj sobie zahaczył. Te obrony ma, to ma. No to teraz przyszła kolejna pozbieranie tutaj. Tutaj po kolei będziemy ulepszać już budynki.
I zaraz, ja jeszcze może... I teraz tutaj. Karczma. Kolejny bohater to Dessa. Kolejny mag bitewny. Ma mądrość i logistykę. Specjalność logistyka. No, to może być przydatne. Liczba miast. Czerwony ma więcej, czyli ma więcej niż dwa. A zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak zdobędę to jedno miasteczko, które się nazywa Hikastul. Okej. Dobra, ale myślę, że to już sobie zrobimy w kolejnym odcinku, czyli zdobędziemy ten zameczek. Tutaj ogarniemy już końcówkę tego terenu po naszej stronie. No i będziemy eksplorować drugą stronę, po drugiej stronie rzeki. Tak mówiłem, że tu będzie tak zielono i w ogóle kawałeczek tej zieleni. Nic, ale buchniemy na drugą stronę i tam już powinniśmy sobie troszeczkę chyba powalczyć, bo na razie mało walki jest. Dobra, dzięki za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek. Zachęcam do subskrybowania mojego konta oraz jeśli podobał Wam się odcinek, przyciśnijcie łapkę w górę, będę się z tego bardzo cieszył. Dzięki, na razie, cześć.